Pan króluje, oblókł się w majestat. Pan przywdział potęgę i nią się przepasał. Tak utwierdził świat, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony od wieczności. Ty jesteś od wieków, o Boże. Podnoszą rzeki, o Panie, rzeki swój głos podnoszą, rzeki swój szum podnoszą. Ponad szum wód rozległych, ponad potęgę morskiej kipieli, potężny jest Pan na wysokościach. Świadectwa Twoje są bardzo wiarygodne. Domowi Twojemu przysługuje świętość po wszystkie dni, o Panie.